Wykonamy domek dla lalek, który można powiesić na ścianie. Domek dla lalek to marzenie każdej dziewczynki, nie tylko małej.
Chcemy, żeby to było mięciutkie, takie troszeczkę glamurowy domek.
Dobra, spoko, to powiedz mi, jak wyściółkę zrobiłaś. Wzięłaś sklejki i poklejałaś?
Tak.
A, i tu masz materiał. Bawełna. Zobaczcie, ona jest taka elastyczna, fajna, czyli dobra do obijania.
Mhm. Więc tak, możemy sobie to rozłożyć.
No. Mhm.
Ja bym zrobiła jedną stronę, a potem na to już ładnie wycięty kwadrateczek.
Spoko, ja myślałam, że zawiniemy i tylko jeden brzeg będziemy miały takie łączenia. Wiesz, że to będzie wszystko tak dookoła ładnie, a tu jeden brzeg.
Ania, ty chyba masz rację. Bez jaj.
No mówię ci. Aby wykonać ściankę do pokoju dla lalek, trzeba obłożyć sklejkę materiałem.
I gdybyśmy mieli tutaj pełną skrzynkę, to w zasadzie byłoby po robocie, tak? Jest i elo.
No tak, ale musimy jeszcze ten kwadracik wyciąć.
Ale musimy jeszcze kwadracik wyciąć.
Wszystko po to, aby ścianka była miękka z dwóch stron i skrzynka wyglądała ładnie z boku. Bardzo pięknie.
No, tylko tutaj jest dół, o, bo to jest wyłożony, tak, dokładnie.
Okej, w ten sposób. Mhm.
No i to sobie tak.
Super. Ślicznie.
I teraz będziemy robić meble. Meblujemy.
Będziemy teraz robić meble.
Tą oto piłeczką.
Jak to?
Wytniemy z jednej piłeczki jeden fotel i jedno krzesło.
Mhm.
Teraz musimy sobie ciapnąć o tak, wzdłuż, żeby nam wyszły z tego dwa meble.
A to trzeba mieć power w rękach.
No, do wszystkich dekoracji trzeba mieć. Teraz musimy to pomalować, no chyba że nam taki kolor fluorescencyjny pasuje, ale do naszego domku pudrowo-różowego może niekoniecznie.
Prawda dalej? Mhm.
Jak malowałam zwykłą taką farbą, pędzelkiem, to one w ogóle nie chciały wyschnąć. Ale spray idealnie pokrywał i sechły dość szybko.
Mhm. Mhm.
I teraz zobacz, Aniu, te krawędzie tutaj nie są jakoś super ekstra i można je w prosty sposób jakby udekorować jeszcze bardziej.
Mhm. No nie. Do tego wystarczy odrobina kleju i brokat.
Potrzebujemy do tego dorobić jakieś nóżki. Z drutu aluminiowego.
Że z drucika. Aha.
On jest tak mięciutki, że bez żadnych narzędzi go sobie wyginasz tak jak chcesz. Widzisz?
Spoko. Aha.
I zostaje kształt. Tam mam już gotowe mebelki.
Proszę, jak pięknie poskręcałaś.
Zobacz, jak powyginała.
A tu fotelik jaki pięknie, jakie roko, koko, koko jakie.
Ale zobacz, że ma normalnie, wiesz, te podłokietniki.
Tak, podłokietniki ma.
Aha.
Maładziec.
I stolik. To jest po prostu nakrętka posprejowana, pobrokacona.
Mhm. Mhm.
Świeczniczek.
I rozumiem, że like this.
I rozumiem, tak. Uwiłam coś jeszcze ładnego.
Jak to uwiłaś?
No, uwiłam jeszcze żyrandol.
Ekstra.
Z tego właśnie drucika.
O! I gotowe.